Dzień dobry. Dzisiaj chciałam opowiedzieć Wam o tym, że niewielkie ryzyko też potrzebuje szacunku. Zgłosił się całkiem niedawno do mnie pewien pracodawca, zdesperowany, opowiedział mi swoją historię. Mówił o tym, że bardzo dba o bezpieczeństwo w swojej firmie. Stara się, aby park maszynowy był bardzo nowoczesny, aby maszyny posiadały odpowiednie zabezpieczenia, szkoli pracowników, kreuje wysokie standardy związane z kulturą bezpieczeństwa, a mimo to wypadki zdarzają się nadal. Odnosząc się do tej sytuacji, chciałam zwrócić Wam uwagę na dwie kwestie. Zwykle projektując systemy bezpieczeństwa, koncentrujemy swoją uwagę na tych zagrożeniach, które wywołują bardzo wysokie ryzyka, gdzie może dojść do wypadku ciężkiego, czy może dojść do wypadku śmiertelnego. Czyli na przykład, kiedy projektujemy nowe maszyny, dbamy o to, aby pracownik nie miał szansy włożenia rąk w niepowołane miejsca, które mogłyby mu uszkodzić kończyny. Dbamy o to, aby miał w przestrzeni roboczej zainstalowany wyłącznik bezpieczeństwa. Jeżeli jest taka konieczność, zalecamy stosowanie specjalistycznych środków ochrony indywidualnej. Ryzyko pracy przy maszynie bez osłon, bez odpowiednich zabezpieczeń może skutkować inwalidztwem. Wszyscy jesteśmy tego świadomi. Są tego świadomi zarówno pracodawcy, jak i, jak i pracownicy, którzy, którzy mając świadomość tego zagrożenia nie podejmują ryzyka, nie demontują osłon, nie demontują maszyn, stosują środki ochrony indywidualnej, które są zalecane. Nikt przecież nie chce być inwalidą. Problem pojawia się w sytuacji, kiedy konsekwencje wystąpienia zagrożenia są niewielkie dla człowieka. Dotyczy to takich zdarzeń jak potknięcie, poślizgnięcie się, przecięcie skóry, czy też niewielkie oparzenie. Każdy z nas doświadczył tego typu zdarzeń, pewnie wielokrotnie. I tutaj w tej sytuacji dochodzi do zjawiska, które nazywamy niedoszacowaniem ryzyka. Jeżeli konsekwencje zagrożenia są niskie, a my jesteśmy z tym zagrożeniem oswojeni, bowiem zdarza się ono często, w związku z tym mamy tendencję do tego, żeby minimalizować ryzyko wystąpienia tego typu zdarzeń.
Dobrym przykładem jest obserwacja w jednym z zakładów produkcyjnych, gdzie pracownik miał za zadanie posegregować żarówki, podzielić je na te, które jeszcze można wykorzystać w produkcji oraz na te, które już się do niczego nie nadają. Byłam wtedy w tym zakładzie, obserwowałam, jak on wykonuje swoją pracę i zobaczyłam, że pracuje bez rękawiczek ochronnych. Zapytałam go, czemu, e, e, czemu tę pracę wykonuje bez rękawiczek. Powiedział, bo jest mi niewygodnie. Zadałam kolejne pytanie, czy pan się nie pokaleczył? On powiedział, proszę pani, wiele razy. I tutaj pojawia się pytanie, co z tym problemem zrobić. To jest właśnie ta sytuacja, kiedy pracownik doświadcza zagrożenia, nie zachowuje się w sposób bezpieczny, nie stosuje środków ochrony indywidualnej i w konsekwencji może się pokaleczyć. Oczywiście mogą to być niewielkie skaleczenia, ale też może dojść do jakiegoś poważniejszego urazu. W związku z tym moje rekomendacje w tej sytuacji byłyby następujące. Po pierwsze, należy traktować na równi to ryzyko, gdzie zagrożenie jest duże i prawdopodobieństwo utraty zdrowia i życia wysokie, z tym ryzykiem, gdzie prawdopodobieństwo wystąpienia zagrożenia jest duże, ale konsekwencje są niewielkie. Pracownicy powinni być szkoleni. Powinna być w zakładzie stosowana odpowiednia profilaktyka, czyli na przykład informowanie przy schodach, trzymaj się barierki, kiedy jest śliska podłoga, uważaj, śliska podłoga. Tego typu rozwiązania pozwalają na fokusowanie uwagi, uwagi pracownika na tym niebezpieczeństwie. Drugą bardzo istotną kwestią jest nadzór, właściwy nadzór. Z moich obserwacji wynika, że bardzo często przełożeni lekceważą te drobne uchybienia, nie dostrzegają czy akceptują czasami nawet takie zachowania jak brak rękawic ochronnych podczas segregacji szkła. Aby człowiek mógł nauczyć się pracować bezpiecznie, musi zostać poinformowany o tym, co należy zrobić, jak należy w sposób bezpieczny wykonywać pracę, ale do momentu, dopóki normy nie zostaną zinternalizowane, czyli nie zostaną uwewnętrznione, człowiek nie uzna tych norm, które są w organizacji jako własne, konieczny jest nadzór.